Nie wiem, czy to siostrze wyleciało, czy mnie nie. Niosłyśmy właśnie bibułę na, na, tam do, już nie pamiętam na jaką ulicę, ale, ale wiem, żeśmy szły Żelazną i nad torami kolejowymi tam wyleciała któreś tor, takie duże paczki były dosyć i rozsypało się to. No i co, spojrzałyśmy się na siebie, co robić? No zbieramy, nie mamy innego wyjścia. I w tym czasie zbierania, no właśnie słyszymy, że nadchodzą, że idą. No trudno było to przeżyć, ale, ale żeśmy postanowiły dalej to zbierać. No i mówię, ktoś czuwał nad nami, że w ogóle nie, przeszli, nie zatrzymali się nawet. No zobaczyli dwie małe takie, no siostra starsza, że to widocznie coś im się tam rozsypało. Nie zwrócili dzięki Bogu uwagi. Pierwsza mobilizacja była chyba dwudziestego siódmego lipca. Cały dzień była, jedną noc i na, później nas na drugi dzień już do, do, już do domu wróciłyśmy. I wtedy było już postanowione, że to się nazywa godzina W, ale nie wiemy kiedy będzie i o której godzinie to będzie.
Rozkazy o rozpoczęciu walk były roznoszone od wieczora przez harcerzy.
Przez harcerzy. Tak.
I co później? Kiedy dotarł do was rozkaz? Jak, jak to się...
Rano, pierwszego rano, pierwszego rano, gdzieś, no rano, gdzieś koło jedenastej, dwunastej gdzieś tak dotarł do nas. A myśmy już miały torby sanitarne przygotowane. To co tam, to <laughs> mało co było w tych torbach sanitarnych, no ale, ale na pierwsze jakieś przydało się na, nam pierwszego dnia od razu. Także, że, że miałyśmy te torby przyszykowane, rodzice już wiedzieli. Zresztą rodzice ja też coś robili, tylko oni w administracji chyba coś byli zaangażowani. Ale było to, że, bo mi się nieraz ktoś pyta, co robili. Nie wiem, po prostu było tak, że nie mówić właściwie, ani my rodzicom robimy coś, ale nie było mówione. Nazwiska nie były wymieniane. Żeby nie, to po prostu w razie wsypy, jak to się mówi, czy złapania, lepiej nie wiedzieć.
Lepiej nie wiedzieć, żeby nie wydać na torturach.
Tak, tak i ja nie wiem, a później, a później po zakończeniu wojny to żeśmy się nawet nie pytali rodziców, co oni robili, no bo już było co innego <laughs> do, do roboty.
Po zakończeniu wojny cieszyliście się, że żyjecie.
Tak. Że żyjemy, właśnie, właśnie.
Kapitulacja powstania była dla mnie coś, coś trudnego do przeżycia. I do tej pory to pamiętam i, i uważam, że to był bardzo ciężki dzień w moim życiu, bo jednakże wiedzieliśmy już, już właściwie po trzech tygodniach wiedzieliśmy, że nie da się rady, no ale walczy, walczyliśmy, prawda? A ta kapitulacja to była straszna. Nie mogę o niej mówić, naprawdę. Ale to na Mokotowie nas, nie mogę, ale tylko powiem w jakim, jak wychodzi, bo było, były bombardowania jeszcze straszne, jeszcze były walki, słychać było wieczorem i w nocy, a później nad ranem cisza. My byłyśmy z trzema kolegami rannymi, miałyśmy na, przy rogu Szustra wchodzić do, do kanału. Ale był cały czas obstrzał straszny tego, tego wejścia, także nie mogłyśmy, żeśmy zdecydowały, że nie wejdziemy, bo no po prostu nie damy rady z tymi rannymi przejść tam, bo, bo możemy, bo już zabijane były osoby, które chciały wejść do kanału. No i dotrwałyśmy właśnie w tym, w tym budynku, w maglu, to był magiel taki na, parte, na parterze, na pół, pół takiej czy piwnicy i tam miałyśmy tych rannych i tam żeśmy przetrwały i właśnie cisza naraz nas straszna, co się stało? Wychodzimy z siostrą, a to już patrzę, białe flagi, jakieś szmaty w oknach. Jak przedtem nas witały biało-czerwone przepiękne pierwsze dni, to teraz właśnie były białe i za chwilę przez megafon ktoś oświadcza, że kapitulacja nastąpiła, wychodzić, rzucać broń. I przed tym, przed, na ulicy Szustra był chyba przygotowany wykop pod budynek, ale nie, był, nie było tam żadnej budowy, nic. No i od razu przyjechały cztery tankietki, takie i na czarno ubrani byli, młodzi ludzie prowadzili to, stanęli na czterech rogach tak w tym, uzbrojeni tankietkami i, przy, i schodzić, rzucać broń i schodzić do tego dołu trzeba było. I nie wiedzieliśmy, co, co się stanie, czy nas rozstrzelają, czy nas coś z nami zrobią. Więc było te star- parę godzin stania, a oni sobie później, jak już tak tej broni była, i oni od razu łamali broń. Jak była długa broń, to łamali tam, to więc serce pękało. Bo <laughs> zdobywane, zdobywane.
Bo te, bo te karabiny te były zdobywane. Przecież nie mieliście tej broni tak dużo.
Tak, tak.
W ogóle prawie.
W ogóle no niewiele było, ale jak była, to zdobyta właśnie i się to całowali, szanowali, no, no. A oni sobie stali, puszczali płyty, jak patefony, czy gramofony się to nazywa, bo już nie pamiętam, i jedli bułkę z wędliną taką, a my głodni.
A wy głodni.
Ale nikt z nas nie, nie, nie dał poznać, w ogóle żeśmy tam tylko zerknęli i, i, i śpiewali, i śpiewali, i puszczali te melodie niemieckie, co, co puszczali, więc to było okropne, okropne. No ale a później już też nie pamiętam, czy to, to było parę godzin porządnych, tak już pod wieczór, tak po, po dużym popołudniem.
Przyjechały wozy ze wsi, tam z, z Okęcia i zabierały rannych, których tych. No i nas później myśmy się musieli ustawić w czwórki i wędrować do Pruszkowa. No i tak żeśmy wędrowali. Ludność Warszawy była z nami. Nigdy mi nie spotkało nic, żeby ktokolwiek coś powiedział, musiał siedzieć w piwnicy. Myśmy biegały, robiły coś, a oni siedzieli w piwnicy, bo, bo ostrzały były. Także, że bardzo naprawdę byłam. I myśmy sobie pomagali. My im jak tylko mogliśmy. Na przykład nam tam niedaleko krowy się pasły, przynieśli nam mleko. No to przecież myśmy nie wypiły, tylko biegałam, biegałyśmy po, po piwnicach, gdzie są małe dzieci i małym dzieciom to mleko oddałyśmy przecież. Także naprawdę ludność Warszawy spisała się fantastycznie. W Pruszkowie byłyśmy chyba ze cztery dni. Tam, że nam udało się jeszcze, bo nam panie z R G O przyniosły troszkę opatrunków, żeśmy pozmieniały opatrunki tym, co było, bo było rannych też dużo. To i żeśmy cały czas...
R G O to było...
No nie znam, nie mogę sobie przypomnieć całości.
To właśnie...
To jest, to była taka zorganizowana przez ludność pomoc.
Pomóżcie.
O, o, ta, o tak.
Rada Główna Opiekuńcza. Bardzo dziękujemy.
O właśnie, bo mnie ciągle to ucieka teraz, <laughs> ta nazwa.
Dzięki serdeczne.
Także one właśnie, one właśnie pomagały, także no naprawdę to były, to były, nie wiedziałyśmy, co będzie dalej. Czekałyśmy tam, już też nie pamiętam, czy to były trzy noce, czy cztery noce, ale co możliwe, to żeśmy robiły. I tam coś tam jeść przynosili, ale coś takiego, co w ogóle nie wiem, w jakichś kotłach coś. I czekałyśmy, nie wiedziałyśmy co. I po, chyba po trzech czy czterech dniach znowu nas każą się, przed, że linie są kolejowe i trzeba tam wagony podstawione do tych wagonów.
Wsiadać.
A gdzie wsiadamy, co? No wsiadamy. I nas rannych osobno, chłopców osobno, a nas też czterdzieści parę dziewcząt, nas do tego jednego wagonu zamknęli i, i na razie staliśmy bardzo długo. Potem zaczęły te wagony ruszać.
To myśmy chyba trzy czy cztery dni do Skierniewic się dostali, bo ciągle gdzieś stały na boku te wagony. Nie, słyszałyśmy, że Polarnie, widziałyśmy, myślałyśmy, że już gdzieś daleko jesteśmy wywiezieni. A tu słyszymy po polsku, jak się zatrzymało. Ludzie też nie wiedzą, co to jest. No miałyśmy jeszcze ten bandaż, zrobiłyśmy A K i na tych kratkach takich, co było, no i na jednym wagonie żeśmy tam, ja byłam najmniejsza, podsadzili i to A K żeśmy tam, no to już ludność, no chciała nam też pomóc, ale nie było mowy, bo Niemcy chodzili, maszerowali przecież, pilnowali z psami w dodatku. Tak, i tak nas dowieźli do Skierniewic. To, no, bo to było wcześniej, bo później jednakże to jeszcze nie była ta masa powstańców, tylko, tylko z Mokotowa. I tam nas w Skierniewicach dowódca tego, tego obozu powiedział, że dowiedział się, że bandytów z Warszawy przywożą. No i jak on otworzył ten, to Niemiec był. Jak otworzył i zobaczył, najstarsza z dziewcząt miała dwadzieścia cztery lata.
Bandyci z Warszawy.
I to są bandy, bandyci z Warszawy. I proszę mi wierzyć, on się nad nami popłakał. Najpierw pojecha, pojechał tata. Była taka możliwość, że roz, rozminowanie, żeby pomagali, kto mają samochody, kto mogą przyjechać do Warszawy i mogą od, Warszawę od, odminowywać. Po, sprzątnąć troszeczkę. I mój tata z wujkiem, bo tam jeszcze też był, przyjechali, bo miałem samochody, bo oni bud- byli budowlańcami. I przyjechali do Warszawy. Dwa tygodnie pracowali ciężko, żeby usuwać, od, od, gdzie się trafiły jakieś pociski, to tylko zaznaczali, bo przecież nie, nie znali się na tym. A zaznaczali, że są tam, kartki się wieszało, że, że, że tu jest pocisk. No i dotarli do domu naszego i też wzięli nasze ubrania zimowe, już takie większe, potem tam jeszcze coś, jakieś buty. No, no co mogli, dywan, mamy futro, no takie rzeczy różne pobrali, co mogli do tego samochodu, jak już mieli wracać. No i wracali. I proszę Państwa, pod Skarżyskiem wyszli z lasu, rzekomo, rzekomo akowcy, ale nie, nie wierzę, żeby to byli akowcy. I wszystko zabrali. I samochód, i, i, i tatę. I tacie powiedzieli, jak tata mówi, to są rzeczy, które wiozę dla powstańców. Córki moje dwie są tu, jedziemy, żeśmy to przywieźli z Warszawy. Pod, pod karpę chcesz? Rozstrzelać chcieli po prostu. No i taką przygodę mieli. Także to, co się uratowało, to wszystko później. I chyba my dopiero żeśmy wrócili po tym, po tym ta, incydencie tata co miał, to żeśmy wrócili chyba we wrześniu do Warszawy. Już w całym, wpierw pojechał tata, czy do, to wiem, że jakąś pracę dostał, no i mieszkanie gdzieś jakieś, bo nasze było roz, z, w gruzach było.
W gruzach było mieszkanie.
Za P R L u nie było łatwe życie przecież, bo, bo też nas trzeba było nie bardzo dużo mówić o sobie.
Znaczy wszyscy mieli niełatwe życie, ale ludzie z przeszłością w Armii Krajowej mieli niełatwe w sposób szczególny.
Wy, re, zrelegowana zostałam z uczelni za zatajenie udziału w Powstaniu Warszawskim po dwóch latach studiów.
No ale gdyby pani nie zataiła, to i tak by pani na tych studiach nie była.
To i, no, no nie wiem, co by było, no ale to tak się przyczepili, no bo co, musieli się przyczepić do kogoś. Także takie były czasy i później długie, długie, kilka lat to żeśmy w ogóle powstania nie wspominali, muszę powiedzieć. I w domu, i, i, i rodzice, i my staraliśmy się unikać tego tematu w ogóle.
Czy to była trauma, czy to była ostrożność?
No chyba jedno i drugie. Chyba tak. Trudno po tylu latach pamiętać.
A jak później dzieci przyszły na świat i dzieci stawały się coraz większe i zaczynały pytać, a później wnuki, to łatwiej było się otworzyć przy nich z opowiedzeniem o powstaniu?
Do... Nie bardzo można było, bo się baliśmy, że dzieci się wygadają w szkole, więc też nie było można. Jest, chodziłyśmy zawsze na, na cmentarz pierwszego sierpnia z dziećmi, chodziłam zawsze spotykać się. Zawsze dwa razy do roku żeśmy się spotykali też z kolegami z naszej, z którymi przeżyli, z którymi dwudziestego siódmego września u świętego Michała msza zawsze była. To one wiedziały, że my idziemy na spotkanie, ale się nie mówiło dokładnie, z jakiego powodu, jacy to są, z jakiego powodu jest ta msza. I drugi raz na pierwszego sierpnia żeśmy się, ale już jak miały, chyba były już tak po czternaście piętnaście lat, to już żeśmy zaczęli na te tematy rozmawiać i wiedziały, że nie mogą w szkole mówić, bo wiedziały, że mogą przynieść jakieś nieszczęście do domu. Żeśmy się zawsze po, po tych spotkaniach w kościele i na cmentarzu, to albo u mojej koleżanki na Mokotowie, jak było to ona mieszkała na Mokotowie, to u niej dwadzieścia trzydzieści osób się spotykało, na podłodze siedziało, ale zawsze było coś przyszykowane do jedzenia, także. A pierwszego sierpnia u mnie, bo w centrum, bo ja już tu mieszkałam właśnie, gdzie mieszkam na, na, na Granicznej. I tu żeśmy właśnie też dwadzieścia trzydzieści osób, z tym, że ja miam, mam duży pokój, bo ma dwadzieścia pięć metrów jeden pokój taki, no to było gdzie siadać.
Było gdzie się spotkać.
To zawsze też przed wyjściem szykowane było, i, ale dzieci wtedy były już gdzieś do dziadków dane czy gdzieś, żeby po prostu nie mogliśmy sobie spokojnie porozmawiać i po cichu pośpiewać, bo też głośno. Ale kiedyś żeśmy nie wytrzymali i pamiętam, otworzyliśmy szeroko okna i żeśmy śpiewali, bo baliśmy się, kto mieszka pod spodem.
No ale śpiewaliście pio- powstańcze piosenki.
No. Powstańcze piosenki, no piosenki powstańcze. Tak się...
I jaka była ta najważniejsza? Czy to Marsz Mokotowa?
No Marsz Mokotowa to dla mnie jak najbardziej, no. Ale jeszcze najpiękniejszą, co lubię, to jak uśmiech dziewczyny kochanej.